Akademickie Radio Kampus 97,1 FM. Klimat popołudnia.
Teraz zmieniamy totalnie temat. Zajmiemy się wolontariatem, czyli formą dobroczynności, pomocy dla innych. Ze mną w studiu Beata Borowiecka, koordynator programu Wolontariat Rodzinny z Akademii Rozwoju Filantropii. Cześć!
Cześć!
To tak na początek, krótko. Wolontariat rodzinny to?
Wolontariat rodzinny to idea pomagania i działania na rzecz innych całymi rodzinami, czyli i rodzice, i dzieci, i grupy znajomych, które są ze sobą gdzieś tam blisko związane. Zachęcamy do tego, żeby działały na rzecz na przykład swoich społeczności lokalnych.
A do kogo głównie jest skierowany ten rodzaj wolontariatu?
Wiesz, to zależy od potrzeb. Działać mogą rodziny, działać mogą przyjaciele, natomiast działać mogą na rzecz, tak jak mówię, albo swojej społeczności lokalnej, albo na rzecz siebie nawzajem, albo na rzecz wszystkich tych, którzy tej pomocy albo wsparcia potrzebują. Więc tak jakby grup docelowych jest trochę.
A kiedyś mi opowiadałyście, że wolontariat rodzinny nie jest konkretnie tylko skierowany do rodzin, ale też mogą w nim brać na przykład udział znajomi.
Oczywiście. Nawet jakbyśmy wróciły do takiej definicji wolontariatu, którą mamy w ustawie, to tam też zawarty jest taki zapis, że wolontariatu nie można świadczyć na rzecz osób, które znamy, na rzecz naszej rodziny. Ale oznacza to, że tak naprawdę można z tymi ludźmi właśnie go robić, prawda? My tę definicję rodziny rozszerzyliśmy. Nie mówimy tylko o związkach, o takich więzach krwi, ale mówimy też o tych, którzy po prostu bardzo, bardzo się lubią, gdzieś tam czują ze sobą więź i chcą działać w grupie. Na takie działania też jesteśmy otwarci i też możemy je nazwać wolontariatem rodzinnym.
Jakby ktoś z nas chciał zacząć i spróbować tego rodzaju wolontariatu, to od czego musimy zacząć?
Od pomysłu. Jeżeli już macie grupę, to zacznijcie od pomysłu, od poszukania miejsca wokół siebie, gdzie taki wolontariat wasz, grupowy, rodzinny mógłby się przydać. To jest bardzo, bardzo ważne, bo fajnie jest wyczuć naprawdę potrzebę środowiska, na którą my możemy odpowiedzieć, bo o to w gruncie rzeczy chodzi w wolontariacie jako takim. Natomiast jeśli taki pomysł do głowy wam od razu nie przyjdzie, to możecie na przykład posiłkować się tym, co staramy się zbierać na stronie programu Wolontariat Rodzinny, na www.wolontariatrodzinny.pl. Tam przygotowaliśmy wirtualne miasteczko dobroczynności i podzieliliśmy je na instytucje i organizacje i na przykłady działań, które w tych organizacjach można podejmować właśnie rodziną czy grupą.
A podobno niedawno był jakiś konkurs dla osób, które właśnie realizują się w ramach wolontariatu rodzinnego. Możesz opowiedzieć nam o projektach, które wygrały.
Oczywiście. Konkurs został rozstrzygnięty w pierwszej połowie roku i od kwietnia w całej Polsce w 18 miejscach dzieją się świetne projekty. To są projekty na przykład odpowiadające na potrzebę miejsca we wsi czy w miejscowości. Zauważono, że nie ma takiego miejsca, w którym i młodzi, i dorośli, i starsi mogliby spędzać razem czas, więc postanowiono zbudować wiatę z ławkami, plac zabaw, posadzić kilka drzew i tam zrobić takie wspólne miejsce. Kolejny taki projekt to są na przykład wspólne spacery organizowane przez poszczególne rodziny, w których rodzice opowiadają i pokazują dzieciom, gdzie pracują, więc wspólnie wszystkie rodziny odwiedzają na przykład gospodarstwo rolne albo te inne miejsca, w których pracują rodzice i każdy rodzic opowiada o tym, co robi. Czyli taka forma trochę edukacji, jakichś takich rzeczy, na których zwykle nie mamy czasu, bo rodzice chodzą do pracy, ale tak naprawdę dzieci nie do końca wiedzą, co oznacza ta praca. Kolejny projekt to też na przykład wspólne spacery połączone z działaniem na rzecz lokalnej społeczności. Rodziny przygotowują dla siebie nawzajem spacery tematyczne, podczas których zawsze dzieje się coś dobrego. Na przykład sprzątanie albo zbieranie nakrętek, które wiemy, że zawsze gdzieś tam na cele dobroczynne się przekazuje. Więc tych projektów i pomysłów warsztatów dla dzieciaków, które prowadzą rodzice, jest bardzo, bardzo wiele. W tej edycji konkursu wsparliśmy 18, ale mamy nadzieję, że te 18 to jest początek dopiero tych wszystkich jeszcze idei i pomysłów, które do nas w przyszłości spłyną.
Mówisz, że nagrodzono 18, czyli zgłoszonych projektów było wiele więcej?
Prawie 200.
Czyli mieliście dość trudny problem, żeby wybrać te 18 najlepszych.
Był to problem, było to wyzwanie, może tak bym to nazwała. Było to wyzwanie, dlatego że wszystkie one niosły ze sobą faktycznie odpowiadanie na jakiś problem czy na jakąś potrzebę i wszystkie one tak naprawdę były bardzo, bardzo dobre. I tutaj w ostatnim etapie zadecydowali internauci, którzy na podstawie filmików nagranych przez tę organizację wybrali te ich zdaniem najciekawsze i najlepsze.
Tyle na teraz. Do rozmowy wrócimy już za chwilę, a teraz na naszej antenie kartka dla nieznajomej i Dagadana. W klimacie popołudnia kontynuujemy temat wolontariatu rodzinnego. Ze mną w studiu Beata Borowiecka. Przed muzyką mówiłyśmy o tym, o konkursie, który był realizowany i dalej trwa, znaczy który już jakby funkcjonuje, wyniki jego znamy i teraz jego efekty widzimy. O grant właśnie wśród rodzin, które zgłosiły się do wolontariatu rodzinnego. Teraz mnie ciekawi taka sprawa, bo słyszałam, że rodziny, mimo że się może nie znają, nie widzą na co dzień, to jednak cały czas są ze sobą w kontakcie.
Tak, i bardzo, bardzo nam zależało na tym, żeby z tych wszystkich zaangażowanych rodzin i organizacji stworzyć społeczność, taką społeczność programu Wolontariat Rodzinny i wykorzystaliśmy do tego to, co wykorzystujemy my wszyscy na co dzień, czyli nowe technologie. Stworzyliśmy takie miejsce, platformę internetową, na której każda organizacja zaangażowana w projekt, każda rodzina i każdy członek rodziny może, na której może się zarejestrować i tam działać, wymieniać doświadczenia, pokazywać nam na bieżąco to, co się dzieje w projektach, wysyłać nam zdjęcia, wstawiać filmiki, więc tak naprawdę wszyscy dzięki temu mamy szansę być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje. Oprócz tego każdy na tej platformie ma swój profil, może wstawić swoje zdjęcie, więc powoli, powoli poznajemy się nawzajem i uczymy się tak naprawdę też od siebie nawzajem. Staramy się, żeby każdego dnia rozmawiać o czymś innym, o jakimś innym elemencie naszych projektów, o tym, jak tworzyć dobre projekty, o tym, jakie oblicze w Polsce na przykład ma wolontariat, bo takie rozmowy też nam się zdarzają. I całkiem niedawno powstała idea stworzenia jakiegoś wspólnego projektu. Mimo tego, że jesteśmy naprawdę w różnych krańcach Polski, to gdzieś tam próbujemy jeszcze wymyślić kolejny dodatkowy projekt, który może kiedyś się uda.
Jakiś czas temu wspomniałyśmy, że 18 projektów wygrało w tej edycji konkursu. A ile to jest w sumie rodzin i osób, które jakby wygrały?
Zaangażowanych rodzin jest ponad 80, prawie 90, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo duża siła. Te rodziny aktywnie działają na rzecz swojej społeczności teraz właśnie w tym momencie, więc to jest naprawdę niesamowita rzecz i my też bardzo się cieszymy z tego, że po pierwsze chcą, po drugie mają naprawdę ogromny zapał, a po trzecie, że to właśnie oni są takim fajnym przykładem tej idei wolontariatu rodzinnego i mamy nadzieję, że kolejne rodziny też zachęcone tym, co oni robią, będą chciały działać.
A możemy jakoś rozgraniczyć, że większość rodzin pochodzi z jakichś mniejszych miejscowości, a jakaś mniejsza część na przykład z większych, czy nie ma takich rozgraniczeń?
W tej edycji programu zdecydowanie możemy powiedzieć, że to są mniejsze miejscowości. To są mniejsze miejscowości, ale mam nadzieję, że gdzieś tam miejski wolontariat i takie przykłady też jak najbardziej mamy, na przykład Muzeum Powstania Warszawskiego angażuje bardzo, bardzo wiele rodzin w swoje działania. Nie tylko takie promocyjne, ale też faktycznie daje szansę dzieciakom, żeby mogły gdzieś tam się angażować w to, co oni robią, więc to jest idea, która pojawia się w bardzo wielu miejscach. My pielęgnujemy w tej edycji te 18 projektów, mamy nadzieję na kolejne też edycje konkursu, ale przede wszystkim też chcemy dotrzeć do takiej świadomości i organizatorów wolontariatu, czyli instytucji, organizacji i do świadomości rodzin, że tak naprawdę bardzo fajnie jest działać w grupie.
A jakby ktoś z naszych słuchaczy zastanawiał się, czy wolontariat rodzinny jest dla niego, jakie korzyści niesie ten rodzaj wolontariatu?
Myślę, że podstawową korzyścią jest połączenie dobrego działania z przebywaniem z rodziną. Często takim argumentem trochę przeciwko wolontariatowi jest to, że nie mam czasu. A jeżeli dużo pracuję, to chcę ten czas spędzić swój wolny z rodziną. Więc tutaj możemy połączyć przyjemne z pożytecznym i spędzić czas z rodziną, robiąc coś dobrego. Druga rzecz to jest to, że wspólne działanie, nie tylko rodzinne, ale wspólne działanie bardzo, bardzo łączy ludzi, umacnia więzi. Wspólne doświadczanie, wspólna praca wzmacnia nas, jakby powoduje, że stajemy się sobie bliżsi, łączy nas jakaś wspólna historia i doświadczenie. A trzecia rzecz, która też wydaje nam się bardzo ciekawa, często w takich działaniach rodzinnych w wolontariacie mogą się odwracać role. Tata, który na przykład jest liderem na co dzień, może nie być liderem w projekcie wolontariatu rodzinnego. Liderem może być nastolatek albo dziecko. To zależy od tego, co chcemy robić, ale ta zamiana ról myślę, że jest bardzo ciekawym doświadczeniem i też takim bardzo nowym i fajnym.
Czy jak będziemy chcieli się dowiedzieć jeszcze czegoś więcej, znajdziemy takie informacje?
Jak najbardziej. Na stronie programu www.wolontariatrodzinny.pl znajdują się wszystkie aktualności, informacje dotyczące programu, możliwości angażowania się, pomysły. Też na tej stronie głównej można podglądać nas trochę, można podglądać nasze rozmowy z rodzinami, które biorą udział w programie, z organizacjami, także też możecie tam troszeczkę podglądać i inspirować się tym, co robimy i co robią rodziny.
Beata Borowiecka, koordynator programu Wolontariat Rodzinny. Dziękuję Ci bardzo.
I w ostatniej sekundzie chciałabym pozdrowić wszystkie 18 miejsc, organizacje i rodziny, które z nami działają. Pozdrawiam Was serdecznie.
My też się przyłączamy do tych pozdrowień.
Jeśli dasz mi czas.